Zapraszamy na kolejny filmik. Rozpakujemy super figurki atomówek. Mamy tu bajkę z małym ośkiem, bójkę z zabawkowym dinozaurem i brawurkę z kaczuszką. Są też mieszkańcy Townsville, Feller Lumpex, burmistrz i chłopczyzna. Wyobraźcie sobie, jaka będzie z nimi zabawa. Odłóżmy na chwilkę atomówki i zajmijmy się mieszkańcami Townsville. Wyjmiemy ich z pudełek. Na początek chłopczyzna. Ma nawet udko kurczaka. Ale numer! Następny jest burmistrz, oczywiście z kiszonymi ogórkami. A Feller Lumpex nie rozstaje się z banjo. Gotowe! Czas na atomówki. Zaczynamy od bójki. Wyjmijmy ją z pudełka. Oto jej dinozaur. Uroczy. A oto sama bójka. Czas odpakować bajkę. Najpierw osiek. Ma takie śmieszne oczy. I sama bajka. Została nam tylko brawurka. Wyjmijmy ją z pudełka. Oto jej kaczuszka. I ona sama. Każda atomówka ma podstawkę w odpowiednim kolorze. Możecie się nimi bawić bez końca. Dziękujemy i do zobaczenia.